Witajcie, to znowu ja, V R-owy, w skórze sierżanta Martineza z wąsem. Tactical Assault V R, D L C, kolejna misja, kolejne emocje. Wchodzimy do gry. W porządku, jesteśmy już na terenie misji. Mamy do wyboru różną broń, ale my wybierzemy Ziga M C X-a. Do Ziga M C X-a, którego tutaj mamy, dodamy sobie o dziwo lunetę biegową, yy, żadnych offsetów, o, taki tłumik, czterdzieści pięć gloczek z latarką X czterysta U, czyli mamy podwieszony jeszcze laserek, Flash Grenade, Wire Clippers, zobaczycie dlaczego mamy akurat Wire Clippers i młotek. Magazynek jest w pełni naładowany, wkładamy go, zaklikuje się, nie wyciągniemy go. Jak widzimy też wszystko, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i preszczek działa, laser działa, latarka działa. Yy, teraz jeszcze sobie lunetkę troszkę zmniejszymy. O, profesor. Magazynek jest pełny, nie wypada. Preszczek zrobiony, laser, latarka działają. Nożyk. Mówi to samo przez się. Wchodzimy do gry. Okej. No, <laughs> bym był zapomniał. Oczywiście nasz najważniejszy przyjaciel, czyli nasze oczy i uszy z nieba. Niebiański wspomagacz. Dobra, spróbujemy sobie zajść jak najdalej. Jak najdalej stąd. Tutaj nic nie ma, to bardzo dobrze świadczy, że nikogo. No, włączmy sobie laser, bo możemy. Okej, na razie przemykamy bardzo profesjonalnie. Nikogo tam nie ma. Jest super. Okej. <clears throat> Teraz mamy przejście tam. <clears throat> I tam. Musimy uważać na to, żeby nikt tutaj nas nie próbował zajść ani zaatakować. Idziemy sobie po cichu. Tam nikogo nie ma, tu nikogo nie ma, w porządku. Oczywiście. Teraz tu może się ktoś znajdować. Ale nie musi. Okej. Super. Okej. Pusto. Okej. Oczywiście pojedynczy. Jak żeby inaczej.
Can I help you?
O, prawy kontroler. Będzie trzeba wymienić baterię. Okej. Szybciutko. Szybciutko. Gość raczej padł. I chopiemy. Hop. Shit, chyba nas zauważyli. Dobra. <clears throat> Słuchajcie. Nie pozostaje nam nic innego jak Bravo six Going Dark, a przed tym trzeba zmienić widok. Dajmy sobie widok z trzeciej osoby, bo to zawsze taki fajny klimat. Bravo six Going Dark.
Lecimy. Tutaj musimy uważać na potykacze, czyli granat przypięty do linki. To będzie bardzo niebezpieczny temat w tym momencie. Okej. Podejdźmy do niego bliżej. Potykaczy brak. Aj. Okej. Mamy pewność. Okej. Jak na razie jest dobrze. Nie ma potykaczy, to już jest coś. Oczywiście pojedynczy. Aha. Zobaczmy, czy jest do przodu, czy do tyłu. Wchodzę. Okej. Brak potykacza.
Get in position!
Shit, widzieliście? Brak potykacza, ale słychać. A, pusto. Odwrócę się do was. Ale emocje. A, potykacz. Jest. Sprawdźmy, czy nikogo tu nie ma. Dobra, ciężko będzie sprawdzić. Lecimy. Co jest? Dobra, mamy to. Uwaga. <clears throat> Pusto. Pusto. Brak potykacza. Teraz już mogę głośniej mówić. Spójrzcie, widzicie? Granacik. Na górze jest. <clears throat> Na górze jest. <laughs> Dobra. Pusto. O dziwo, pusto. Idziemy? Myślę, że idziemy, co? Chodzimy. Pusto. Teraz tak. Po tej i po tej. Po tej widzimy, że już nie ma. Teraz może być po tej. <clears throat> Pusto. Dobra, mamy pewność. Uff.
Pewność <clears throat> zawsze w cenie. A, jestem. Dobra, patrzcie zawsze na potykacz, nigdy nie wiadomo. No słuchajcie, jesteśmy teraz w bardzo ciulowej sytuacji. Jest bramka, raczej już usłyszeli, że strzelaliśmy. Zobaczmy jeszcze jedną z ważniejszych rzeczy. Czy aby na pewno <clears throat> nie czuję pulsu. Kolega śpi, to jest aktor, nie przejmujemy się, oni wszyscy udają. Dobra, próbujemy. Pusto. Otwarte. Wchodzimy. Pusto. Aha, patrzcie, niemilec. Pamiętamy, że tu może coś jeszcze być. Policja. Teraz już wiedzą. Okej. <clears throat> Okay. On już wie. On już wie. Wymieniamy. Więc zawsze wypada na ból. Nawet nie krzyczę, bo wszystko jasne. <clears throat> Tu jesteście. Niebezpieczeństwo zostało jakby wprowadzone. Gość chciał nas zaatakować, więc dostał za swoje. W porządku. Teraz mamy sytuację, że ktoś może być tutaj i tutaj. Tak? Dobra. Potykaczy brak. Okej. <clears throat> Okej. <clears throat> Pusto. Shit. Pusto. Wymiana. No i teraz zaczyna się cała zabawa. Niebezpiecznie. Może zmieńmy wizję na jakąś taką bardziej helmet cam. O, helmet cam. Bravo six off dark. Z helmeta teraz będziemy strzelać. <laughs> Okej. Pamiętamy, coś może być za nami, coś może być przed nami.
Pusto. <clears throat> Oczywiście nie sprawdziliśmy tutaj przejścia, bardzo duży błąd. Pusto, niby wszędzie pusto.
Ready your weapons!
Headshot. Pusto.
Hey, I see you.
Pusto. Ah. Dlaczego to robimy? Eee, żeby mieć pewność, tak? Dobra. O. W porządku. Brak potykaczy. Tu są drzwi, natomiast jeszcze może być sytuacja niebezpieczeństwa tutaj. Dobra. Zawsze patrzymy, czy jest aby na pewno potykacz. Mi się wydaje, że jest wszystko ok. <clears throat> Ok. <clears throat> Nożyk to jest bardzo przydatna sprawa. Uff, dobra, słuchajcie. <clears throat> Ja się przewró- prze, przekręcę się do was. Wow, teraz mamy sytuację może bardziej z tej strony. Dobra. O, pusto. Dobrze. Okej, mamy już jakby sprawę ogarniętą wstępnie. Trzeba wejść tutaj, nie? Ja już tu grałem, więc co nieco... A, co niecoś ogarniam. Okej. Na razie jest pusto. <clears throat> Będzie trzeba iść dalej. Niestety musimy iść na górę. Też, słuchajcie, wszystko sprawdzamy dwa razy. Wszystkie drzwi są otwarte, szokujące.
Pusto, pusto, pusto. Ok. Uff, otwieramy. Pusto. O dziwo też. Okay. To co, wyważonko. <laughs> Karabin często się myli. O! Dobra. Potykacz, a? To się mogło źle skończyć, ale... <clears throat> A. To się mogło źle skończyć, ale jesteśmy wykwalifikowanymi funkcjonariuszami policji. <clears throat> Aj, aj, aj. Widzieliście, to nie była moja chęć. Nie zrobiłem tego umyślnie, po prostu ciało się tak ustawiło w postaci z gry. Ach. Także to nie był mój błąd. Jesteśmy tutaj, teraz przed nami najważniejszy element, będzie bardzo ciężko. Musimy się przygotować, przede wszystkim wysadzę wami okno. I drugie, pomyślcie sobie, że przed wami grupa dobrze uzbrojonych, zamaskowanych skurczybyków. Co zrobi taki komandos jak my? Będzie się bronił. Zobaczmy, jak to wyjdzie. <clears throat>
We've got a bird on station to get you home.
Eee, zaczynamy.
Red smoke at your rendezvous.
Się. Ach. To przypomina bardziej zabójczą broń. Okej. Dobra, celujemy jak snajper. Pusto. Miało być więcej.
Za bardzo przybliżyłem chyba, wiecie? O. Tak będzie wygodniej. Gdzie on uciekł? Gdzie on umknął? Gdzie? Wow! Okej. <clears throat> Tu jesteście. No, to było ciekawe. Zmieńmy kamerę. Right eye. Trzeciej osoby, co? Będzie bardziej taktycznie. Laser zielony to jest siła. Idą?
Hey, watch out!
Shit! Jak Rambo. Łap to dziadu. Cholera. Skąd on strzela? Okej. Trup ściele się gęsto. Uff, ale my mamy dokument. I z tym dokumentem będziemy teraz lecieć. Uwaga, wychodzimy stąd. Dobra. Tak, jest. Jest półcalówka. Półcalówa poszła. Jeszcze spójrzmy. Dlatego L V, L V P O jest takie fajne. Możemy obserwować i strzelać. <clears throat> Okej, tu jesteście. Słuchajcie. Jest! O! O, jest nieźle. Dobra, bez gadania. Lecimy dalej. <clears throat> Może sobie już weźmy naszego cudownego, nasz widok. Witaj, ptaszku. Cudowna robota. Dobra, e, jednego ściągnęliśmy, teraz mamy do załatwienia jeszcze jednego. A to nie będzie proste, bo półcala to jest kawał maszyny, która robi naprawdę wielkie spustoszenie. Tak z ciałem ludzkim, jak i z ciałem ogólnie. <laughs> Także lecimy. Nie powiem, no wygląda to całkiem, całkiem. Podoba mi się chwyt Ziga, jest taki y, prosty. Prosty chwyt to jest zajebista rzecz. Dobra, jest tutaj. Zasłonimy się trochę. Tak, żebyśmy gnoja zobaczyli. Przejdę? Przejdę, super. Teraz ci kurna pokażę, gdzie raki zimują. You son of a bitch. Mamy go. Szybka akcja.
Poszedł. Dobra. <clears throat> Jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. W sumie już nie ma co. O. Dobra, słuchajcie, chyba zakończyliśmy temat. Yy... Tak. Yy, także tak, magazynek odzysk. Jak widzicie, yy, komora nabojowa jest pusta. To samo będzie się tyczyć pistoletu. Odkładamy, odzyskujemy. Komora jest pusta. Jest elegancko. Yy, tak, zaraz sobie jeszcze popatrzymy przez... Yy... O właśnie. Mhm. Dobra. Słuchajcie, mm, Mission complete. Ja jestem bardzo zachwycony tym, że mieliśmy okazję popracować i przede wszystkim mm, ogarnąć tak ważne elementy jak dokument. Dokumenty to jest jednak ważny temat, szczególnie w takich grach taktycznych. Mam nadzieję, że się podobało. Jest kilka fajnych akcji. Przede wszystkim jest chęć do działania, do kolejnych misji. Wbijajcie na kanał, oglądajcie kolejne zadania, a ja idę montować. Zapraszam również co piątek na Kombuczowy Light na TikToku, bo na TikToku jest taka możliwość, jeżeli chodzi o, no jest już jakaś rzesza ludzi zainteresowanych. Wbijajcie na kanał na YouTubie oraz na TikToka. Do zobaczenia.
Daj serduszko, subskrybuj i widzimy się w kolejnym odcinku.